Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kocham Panią, Pani Aniu. Osoba, z którą się także zaprzyjaźniłem. Zaprzyjaźniliśmy się z Januszem, co nie jest takie oczywiste w przypadku czasami byłych i obecnych, prawda? Nie da rady tych rzeczy, jak niektórzy chcieliby zrobić z, w nocy z soboty na, <laughs> na niedzielę. Wszystko chcielibyśmy zrobić w nocy z soboty na niedzielę. Najważniejsze, ale dla mnie najważniejsze jest i poza wszystkim jest to, że się po prostu, że się po prostu dużo, dużo dzieje. Także, ale tutaj muszę walczyć z naszym zwierzęciem, bo mi tutaj gazetę, gazetę próbuję porwać. I tyle. Także jeżeli, a jeżeli ktoś z Państwa jest, jest, jest zainteresowany, tutaj pani Aleksandra, no zobaczmy, co pani Aleksandra pisze, że nikt nie mówi, że z soboty na niedzielę, ale skoro most Pomorski dalej nie jest zrobiony, to chyba nie powinno się zamykać mostu Dmowskiego na Jana Pawła. A dlaczego się nie powinno? Można. No, jeżeli bym tego nie zrobił, to Państwo byście pytali y, później, czemu ja to robię y, osobnym zadaniem, a nie w tym, w tym czasie, kiedy właśnie był remont tutaj y, mostów pomorskich, czy też skrzyżowania z Dmowskiego. No, my wiemy, co robimy. My wiemy, co robimy, spokojnie. No ale pani Aleksandra pisze, że może mi przysłać zdjęcia, ale nie musi mi pani przysyłać zdjęć, bo ja wiem, jak to wygląda. Ja jeżdżę po, ja jeżdżę po Wrocławiu, a jeżeli... A teraz pani pisze, że to świadczy o braku inteligencji. No, no i na tym właśnie rozmowę, i w tym momencie tą rozmowę musimy skończyć. Ja rozumiem, że pani Aleksandra jest wybitną ekspertką od inwestycji i inżynierii ruchu. Zapraszam panią, tym niemniej tutaj. Chętnie o tym porozmawiam. Ja się wylegitymuję swoją wiedzą na ten temat. Pani mi opowie, jak pani by to zrobiła. Bardzo serdecznie zapraszam. Mail, telefon do sekretariatu jest oczywiście, jest oczywiście dostępny. My dalej robimy, robimy swoje, nie przejmując się tego typu no, uwagami ad, ad persona. Pani z, chęt, z chęcią wpadnie. No to ja panią bardzo serdecznie, bardzo serdecznie zapraszam.